Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy przerabiać ekskluzywy na huge pety, a to już niedługo. Zostawcie lajka i słuchajcie, nie do końca, bo chcę wam też pokazać przecieki i wyjaśniło się już wszystko, słuchajcie, wczoraj mówiłem o tym, że będziemy mogli przerabiać różne pety na huge pety. Zostało to zaktualizowane przez Prestona, o tym wam powiem za chwilę, ale słuchajcie, chcę wam pokazać mój teamek, jak się tutaj troszkę pozmieniało. Mam dodatkowo kolejne unicorny, które muszę przerobić na Dark Matter. Mam uzbierane 25 miliardów tych HC, bilionów można powiedzieć. Tak prezentuje się teraz mój team. W dzisiejszym odcinku dam wam parę petów, także napiszcie w swoim komentarzu swój nick z Robloxa. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, to mi bardzo pomaga. Słuchajcie, sprawdźmy jeszcze tutaj tą skrzynię, bo warto polować. To taki tip dla was. Słuchajcie, skaczcie sobie po serwerach i szukajcie skrzyni z mnożnikiem co najmniej 10, a najlepiej jakby było 25 lub 100, bo to wam daje o wiele więcej boostów do coinsów. Słuchajcie, i jeżeli chodzi o ten odcinek dzisiejszy, to też dam wam troszkę porad, jeżeli chodzi o otwieranie, bo wydaje mi się, że możecie spokojnie otwierać sobie pety, ponieważ prawdopodobnie nie będziemy mieli nowych jajek i nie będzie nowych krain, bo na razie nie wyszły żadne przecieki. Wszystkie pety, które są, słuchajcie, które wyciekły, to tylko party pety, czyli nowe party, w ogóle nowe jajka party będą. Wejdźmy sobie do shopu. A jak zobaczycie, teraz nowe party prezenty są, w tym nowym party prezencie będzie party Axelot i parę innych petów. Więc słuchajcie, w ogóle ja jestem w takiej grupie płatnej, gdzie można się szybciej skontaktować <coughs> z twórcami Pet Simulator X i dostajemy przecieki, słuchajcie. Dzięki temu też skontaktowałem się tam z ludźmi odnośnie tego, żeby zostać partnerem. Na razie to jest zamknięte i nie będę partnerem, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że odblokują kiedyś możliwość znowu zapisów i wtedy znowu się zapiszę. Już będę miał lepsze możliwość kontaktu, więc być może zostanę tym partnerem. Byłoby naprawdę mega, mega spoko. Przejdźmy, słuchajcie, bo rozdam wam na razie jednego peta, a za chwilkę... O, gifty mam jakieś. <clears throat> Patrzcie. Najfan Brota, tutaj dostałem stoka, pozdrowia, all you, Julwit, pozdrawiam. Wejdź w stronie i kliknij Polska, dziękuję. Okej, kolejny party dog, słuchajcie, te ekskluzywy, można jakiegoś hardcore peta. O kurka, dostałem <laughs> papugę. <clears throat> To jest secret.
Dzięki Psitulas, Przytulas, pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, Magik, ziomku, napisz komentarz, to słuchajcie, dostaniecie te pety. Słuchajcie, no to co, rozdajemy komuś peta. Proszę bardzo, rozdajemy tutaj za 188 trylionów, mam nadzieję, że się ucieszysz. Weźmy jeszcze jedną osobę, bo przejdziemy teraz do odcinka i do ważnych informacji. Proszę, Shimu, a dajmy mu też tego misia. Myślę, że rozdaję wam całkiem niezłe pety, to są hardkorowe, pamiętajcie, że na normalu one są półtorej raza jeszcze mocniejsze. Dobra, słuchajcie, przejdźmy do rzeczy. Jak pamiętacie, ostatnio wam pokazałem coś takiego, co miało być tym konwerterem, huge konwerterem. On będzie za Robuxy, ale nie będziecie wkładać do niego huge pet, wkładać tych zwykłych petów, bo będą to pety, jak sam Preston powiedział, nowa rzecz, zresztą przetłumaczmy sobie, nowa funkcja, która pojawi się w sobotę, pozwoli na konwersję masowych, ekskluzywnych zwierzaków na ogromne zwierzaki. Czyli ekskluzywy, słuchajcie, innymi słowy, będziemy mogli przerabiać sobie na te pety. Ja mam trochę tych ekskluzywów od was. Przejdźmy sobie do banku, a i tu robimy złote pety, więc myślę, że przerobimy sobie trochę tych ekskluzywów. Zobaczcie, no tutaj mam ich. Niektóre, które są takie rzadkie, to ja nie będę oczywiście ich przerabiał, ale na przykład te sobie dam tutaj do depozytu. <clears throat> No i mam troszkę tych huge petów, zobaczcie, tych ekskluzywów. Trochę ich jest, więc z przyjemnością je wydam. Jak myślicie, dajcie znać, co sądzicie o tym, w ogóle tym wszystkim. Czy wam się to podoba? Myślę, że jeżeli ktoś ma multum ekskluzywów, to, żeby sobie je przerobić na huge peta, to jest spoko, tym bardziej, że to chyba będą huge pety te, które widzieliście, więc nie będą to na przykład huge caty czy jakieś inne, no ale będą to pety te, które wymieniłem, tam chyba 9 było aż ich. Dobra, słuchajcie, otwórzmy sobie te jajko, bo z miłą chęcią, słuchajcie, chciałbym dostać parę nowych petów. <coughs> Parę legend, zobaczymy, może mi się uda. Może mi się uda zdobyć też Secreta na hardkorze, ponieważ kupiłem Game Passa z ulepszeniem do Secretów. No dobra, moi drodzy, jak widzicie, dostałem bardzo dużo Golden Doodle Agony, więc całkiem spoko. Mamy również troszkę tych Doodle Unicornów, mamy też złote Doodle Rhino, ale my będziemy musieli sobie jeszcze połączyć te pety, słuchajcie, i dzięki czemu dostanę jeszcze, słuchajcie, więcej tych unicornów. A ja się z wami żegnam, bardzo dziękuję za uwagę i zostawcie łapkę, cześć!